Wytrawni kolekcjonerzy dzieł sztuki, a jednocześnie przebiegli i niezwykle urodziwi złodzieje. Mafijny klan z Hongkongu wkracza do gry o wielkie pieniądze. Najnowszy serial Johna Woo Był sobie złodziej. Perfekcyjnie zrealizowane kino akcji od 2 września w Polsacie.
Air America. Film sensacyjny, którego miejscem akcji jest Laos w czasie wojny w Wietnamie. Mel Gibson i Robert Downey jako piloci pracujący dla CIA zapewnią nam z pewnością wspaniałą zabawę. Odlotowy film i odlotowa nagroda. Zadzwoń 0776 690. Odpowiedz prawidłowo na pytanie. Jak nazywa się statek powietrzny bez napędu silnikowego? Sterowiec, lotniskowiec, szybowiec. Zadzwoń 0776 690. Może ta wspaniała maszyna stanie się Twoją własnością. Losowanie już 24 sierpnia o godzinie 19:50. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie 744.